Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Board Games TV. Ja na imię Rafał, kłaniam się przed Wami nisko. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować grę od wydawnictwa Nasza Księgarnia, które przekazało mi ją do recenzji. Jest to gra Miasta Marzeń. Miasta Marzeń jest to gra, w której gracze, jak sama nazwa gry mówi, będziemy budowali miasto z naszych marzeń. Będziemy budowali dzielnicę tego miasta, a każda dzielnica będzie posiadała budynki w różnych wielkościach, różnych kolorach, jeziora, parki, atrakcje dla naszych tutaj mieszkańców oraz gracze będą starali się realizować swoje indywidualne cele na koniec gry. Więc zobaczcie, jak gra wygląda na stole. Pokrótce omówię Wam zasady tej gry. No i na koniec oczywiście moja recenzja. Zapraszam Was serdecznie. Witam Was, moi drodzy, przy stole, więc omówimy teraz zasady. Szybciutko przygotowanie. Na początku układamy planszę, wybieramy jeden z miast. Każde miasto będzie posiadało trzy różne cele i wkładamy taką płytkę właśnie w tym oto miejscu. Jeżeli gramy w dwie osoby, to na środkowych tutaj punktach z każdego celu umieszczamy znacznik koloru nieużywanego w grze. Jeżeli gramy w 3-4 osoby, nie robimy tego. Następnie musimy posegregować elementy, potasować karty celów indywidualnych, wyłożyć trzy odkryte na ostatnim polu, jedną kartę zakrytą. To samo robimy z kafelkami dzielnic. Tasujemy, wykładamy trzy odkryte na ostatnim polu, jedną zakrytą. Mamy również żetoniki atrakcji, które również wykładamy na odpowiednich polach. Ostatnie pole będzie jedno zakryte, drugie odkryte. No i do woreczka wrzucamy budynki, one są różnych kolorów. Mieszamy i na każde pole wykładamy odpowiednią liczbę budynków. W ostatnim polu nie wykładamy, one będzie troszeczkę inne. Na starcie umieszczamy nasze znaczniki i teraz w zależności od liczby graczy bierzemy odpowiednią liczbę robotników. Jeżeli gramy w dwie osoby, to bierzemy ich 8, jeżeli w 3-4, to bierzemy ich 4. I również liczba rund będzie różna. Jeżeli gramy w dwie osoby, tych rund będą 4, jeżeli w 3-4 osoby, będzie tych rund 8. Każdy z graczy będzie na początku miał również kafelek startowy, tak jak widzicie, z innym tłem. Bierzemy, kładziemy go przed sobą, wybieramy gracza rozpoczynającego, dostajemy karty pomocy, która będzie nas informowała, jakie mamy atrakcje, w jakich sztukach, ilości i zdobywanie punktów na koniec gry. Gra polega na tym, że gracze będą rozgrywali tą odpowiednią liczbę rund. No i na początku każdej rundy będą musieli taką rundę przygotować. Pierwszą rundę już mamy przygotowaną. Jeżeli będziemy przechodzili do kolejnej, no to wtedy będziemy dokładali, zbierali elementy, które zostały na planszy i dokładali nowe elementy. Kiedy to zrobimy, przechodzimy do clou rozgrywki, czyli gracze będą wysyłali swoich robotników na pola i pobierali elementy z planszy, starając się realizować cele główne i cele indywidualne. Gracz może wysłać sobie swojego robotnika na jeden z tutaj tych celów, jeżeli jeszcze jest dostępny. No i taki gracz sobie bierze taki cel, umieszcza robotnika i bierze go do siebie i teraz będzie starał się realizować te cele. Ostatni cel jest zakryty, więc jest niespodzianka, nie wiadomo, co nam się tam trafi. Co mamy na tych kartach? Mamy informację o tym, za co gracz będzie punktował. I na przykład tu dostaniemy 4 punkty za każdy niebieski budynek trzypiętrowy, więc gracz będzie starał się tutaj budować takie budynki w swoim tutaj mieście marzeń. Jeżeli gramy w dwie osoby, to w każdej rzędzie, segmencie tych elementów umieścimy tam dwóch robotników, tak? Czyli jeżeli gracz położy już drugiego robotnika na tym segmencie kart celów, no to już trzeciego nie położy, tylko gracz drugi będzie mógł tam umieścić. W rozgrywce 3-4 osobowej każdy z graczy będzie mógł umieścić tylko jednego robotnika w każdej sekcji, także tutaj będziemy troszeczkę inaczej to rozgrywali. Mamy kolejną sekcję, sekcję płytek dzielnic. To tutaj również w podobny sposób gracz wybiera sobie płytkę, stawia pracownika, bierze taką płytkę i dokłada ją do swoich tutaj swojego miasta. Będzie starał się budować te dzielnice w taki sposób, aby oczywiście realizować cele, bo mamy cele, które będą pozwalały nam na budowanie parków jak największej, ewentualnie ilości parków, czy też odpowiednie układy tutaj tych placów budowli. Oczywiście musimy też patrzeć na cele, także to wszystko musimy uwzględniać. No i zawsze musimy płytkę dołożyć do już leżących, tak aby bok tutaj pasował. Nie możemy sobie w ten sposób tych płytek kłaść, czy tak zawsze tym jednym bokiem musi to przylegać. Mamy na tych płytkach, jak widzicie, parki, mamy jeziora i mamy place budowlane. Na tych właśnie elementach będziemy mogli budować budynki i atrakcje. I kolejną sekcją właśnie są te atrakcje. Jeżeli gracz tutaj przejdzie na któreś z pól, na przykład weźmy sobie tu, no to jeżeli mamy atrakcję parku, no to gracz może umieścić taką atrakcję właśnie w parku. Gracze będą też starali się budować te atrakcje w taki sposób, żeby każdy park miał jak najbardziej różne atrakcje, ponieważ im więcej różnych atrakcji w danym parku, tym więcej oczywiście punktów na koniec gry. Mamy oczywiście atrakcje wodne, gdzie będziemy umieszczać się na jezioro, ale mamy też specjalne takie szare atrakcje. Mamy pomnik i plac budowli. Pomnik kładziemy też na placu budowli wolnym, który nie ma budynku. I po prostu to przyniesie 2 punkty na koniec gry, ale mamy też taki specjalny plac budowli, że jeżeli to położymy, no to teraz tu możemy budować sobie dowolny kolor, tak? Czyli możemy sobie tutaj troszeczkę bardziej ułatwić rozgrywkę i łatwiej to wszystko zrobić.
No i właśnie ostatnia sekcja to jest właśnie dobieranie tych budynków. Gracz, kiedy tu ustanie na któryś z pol, bierze te wszystkie elementy i będzie starał się je umieszczać w taki sposób, żeby po prostu budować te budynki. Z czasem gracze będą mogli oczywiście, kiedy będą pobierali kolejne elementy, budować te budynki do góry, bo oczywiście w zależności od celów, które będą chcieli zrealizować, maksymalnie możemy posiadać takie czteropiętrowe budynki. Ostatnie pole jest troszeczkę inne, ponieważ tutaj, kiedy gracz ustanie, będzie losował dwa takie budynki z woreczka i dodatkowo na koniec rundy przejmie gwiazdkę i będzie on w kolejnej rundzie pierwszym graczem. Kiedy gracz wykona swoją turę, sprawdza, czy zrealizował któryś z celów głównych. Jeżeli tak, bierze swój znacznik i umieszcza na pierwszym wolnym polu, zaznaczając to, że jako pierwszy to zrobił i na koniec gry oczywiście za to punkty dostanie. No i gramy, tak jak mówiłem, w zależności od liczby graczy, odpowiednią liczbę rund. Kiedy nastąpi koniec gry, będziemy podliczali właśnie punkty. Punkty będziemy zdobywali właśnie za te wymagania miast. Punkty będziemy zaznaczali tutaj znacznikiem dookoła planszy na torze punktacji. Dostajemy punkty za atrakcje w parkach i jeziorach. Tak jak mówiłem, im więcej różnych atrakcji w parku, tym więcej punktów. Możemy mieć oczywiście kilka parków i jezior i za każdy taki park i jezioro będziemy punktowali osobno. Za każdy pomniczek na naszej dzielnicy będziemy dostawali 2 punkty. No i oczywiście sprawdzamy nasze karty celów indywidualnych i za to również też dodajemy punkty. Sumujemy, patrzymy, który z graczy miał najwięcej i ten gracz wygrywa. Moi drodzy, Miasta Marzeń jest to typowy przedstawiciel gier familijnych. I w takim kierunku będziemy je oceniać. Oczywiście tutaj gracze średnio zaawansowani również coś ciekawego sobie znajdą, jednak gracze i eksperci zaawansowani jednak tutaj po rozgrywce będą czuli troszeczkę niedosyt, więc raczej tą grę będziemy kierowali właśnie takim graczom familijnym, z przyjaciółmi, z rodzinie jak najbardziej. No i dlaczego ta gra może się podobać właśnie takim graczom? Przede wszystkim sam wygląd tej gry, kiedy rozpakujemy, mamy masę elementów, płytki, ludziki, te domki plastikowe i w momencie, kiedy gramy, te miasto nam rośnie, te domki nam rosną również, mamy różne piętra, wygląda to naprawdę fajnie, przestrzennie i tutaj kolorowo, więc to naprawdę przyciąga wzrok. Zasady też są bardzo przyjemne, prościutkie. Umieszczamy pracownika, bierzemy elementy z tego segmentu i po prostu budujemy swoje miasto marzeń. Prościzna, starając się realizować cele główne i swoje cele indywidualne, więc naprawdę zasady też są bardzo ciekawe. Gra jest również szybka, trwa tak 45 minut max do godzinki, więc jak na grę familijną jest to fajna rzecz. Gra jest od 2 do 4 graczy, więc w takim gronie możemy sobie w tę grę zagrać od 10 roku życia, ale spokojnie takie dziewięciolatki Myślę, że taki sprawny ośmiolatek też sobie tutaj da radę. Ja z 9-letnią córką spokojnie w to grę grałem i nas również ogrywa, więc nie ma problemu. Jeżeli chodzi o same te rozgrywkę dwu-, czteroosobową, no tutaj muszę Wam powiedzieć, że kto co lubi. No jeżeli chcesz poczuć tak naprawdę kwintesencję tejże gry, czyli zażartość i wyścig o najlepsze elementy, no to zagraj w to grę w 4 osoby. Każdy z graczy będzie miał tylko jednego ludzika na każdą sekcję, czy to na cele, płytki, atrakcje i domki, więc tutaj gracz musi się wykazać nieźle tym, jak do tego podejdzie. W grze dwuosobowej z kolei gracze mają więcej ludzików i w każdej sekcji już umieszczą dwóch ludzików, więc mogą troszeczkę bardziej taktycznie już obmyśleć swój plan, bo zawsze z tych czterech wezmą dwie rzeczy, więc mogą sobie już tam poukładać plan na tym, jak to wygląda. No i tak najsłabiej chyba wygląda ta rozgrywka trzyosobowa. Moim zdaniem, chociaż nie umniejszam tej grze, jest to gra trzyosobowa, ponieważ tam gracz, który będzie jako ostatni wybierał w danej sekcji elementy, zawsze będzie miał ten taki wybór z tych dwóch. Nie będzie miał takiego poczucia, że musi coś wziąć. No chociaż w zależności od tego, co tam będzie. No jeżeli by chciał szybko coś wziąć, no musi tam szybko ustać, ale zawsze ten trzeci gracz zawsze będzie miał ten wybór, więc zawsze gracz będzie miał jakąś tam, nie zawsze, ale często jakąś lepszą pozycję, tak? Niemniej jednak, czy gramy w dwie, trzy, trzy, cztery osoby, jest naprawdę bardzo przyjemnie, bo gra się bardzo dobrze w tę grę. Gra, czy jeżeli chodzi o regrywalność, no ciężko mi to powiedzieć, no za każdym razem oczywiście te płytki troszeczkę inaczej wchodzą, inaczej te domki, więc musimy się do tego dostosować. Niemniej jednak po iluś tam rozgrywkach zauważyłem, że nie czujemy tego, że budujemy miasto, tak? Nie skupiamy się mocno na tym, jak to będzie fajnie wyglądało, tylko już po prostu optymalizacja, wykonać akcję i umieścić, patrzeć cele indywidualne, cele główne i staramy się tutaj kombinować, tak? Troszeczkę też, jeżeli jesteśmy przy tych celach, troszeczkę brakuje mi różnorodności tych celów indywidualnych. Mogło być ich troszeczkę więcej i bardziej wymyślnych. Mam nadzieję, że coś wejdzie, jakiś dodatek. Tak samo jeżeli chodzi o te główne cele, tych płytek można by było więcej, bo tak już po iluś tam rozgrywkach, kiedy przerobiliśmy już po 3 razy każde miasto, no to już stwierdziliśmy, że przydałoby się coś nowego, coś ciekawszego, tak? Niemniej jednak te dwa minusy nie dyskwalifikują tej gry i ta gra zostanie u mnie na półce na pewno. Ja chętnie do niej będę wracał, córka również chętnie namawia mnie do grania w tą grę, bo również jej się to podoba. Jest tutaj sporo kombinowania w krótkim czasie, więc to naprawdę mogę polecić ją z czystym sumieniem jako taki dobry tytuł rodzinny, w fajnej cenie, więc warto tutaj się przyjrzeć tej grze.
A ja Wam serdecznie dziękuję. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!